Księga Joba, rozdział 14.
Człowiek urodzony z niewiasty żyje krótko i jest pełen niepokoju. Wyrasta jak kwiat i więdnie, ucieka jak cień i nie ostaje się.
Job żył w czasach, kiedy długość życia ludzkiego zmierzała do tych 120 lat, które wyznaczył Bóg po potopie i uważał, że człowiek żyje krótko. Te słowa, które tutaj przetłumaczone są jako pełen niepokoju, można też przetłumaczyć bolesne, że życie jest bolesne. Kwiat jest piękny, kiedy zakwita, ale szybko więdnie, a cień znika, gdy światło padnie pod innym kątem. Tak też znikome jest ludzkie życie.
Ale ci jeszcze nad takim masz otwarte oczy i pozywasz mnie przed siebie na sąd.
Job narzeka nie tylko na to, że życie ludzkie jest krótkie i bolesne, ale też na to, że Bóg je ocenia i to, co człowiek robi, najczęściej nie podoba mu się.
Jak może czysty pochodzić od nieczystego? Nie ma ani jednego.
Job widzi beznadziejność swojej sytuacji. Każdy człowiek jest grzeszny, jego rodzice są grzeszni, nie może prowadzić takiego życia, które by zadowoliło świętego Boga.
Gdy jednak jego dni są ustalone, a liczba jego miesięcy postanowiona u ciebie, gdy ty wyznaczyłeś mu kres, którego nie może przekroczyć, odwróć od niego swój wzrok, niech odpocznie, niech jak najemnik nacieszy się swoim dniem.
Ta świadomość, że Bóg patrzy, stała się dla Joba uciążliwa. Marzył o tym, żeby mieć tę świadomość, że Bóg nie widzi, że Bóg nie ocenia. Uważał, że takie coś byłoby dobre.
Drzewo może mieć nadzieję, choć jest ścięte, znowu się odradza, a jego pędy rosną dalej. Chociaż jego korzeń zestarzeje się w ziemi i jego pień obumiera w prochu, to jednak, gdy poczuje wilgoć, puszcza pędy i gałęzie jak świeża sadzonka. Lecz gdy człowiek skona, leży bezwładny. A gdy człowiek wyzionie ducha, gdzie jest potem?
Job zazdrościł drzewom, bo mogą się odrodzić nawet wtedy, kiedy wydaje się, że zupełnie obumarły, a człowiek nie może.
Jak ubywa wód z morza, jak strumień opada i wysycha. Tak człowiek, gdy się położy, nie wstanie, dopóki niebo nie przeminie, nie ocuci się i nie obudzi się ze swojego snu.
Śmierć człowieka jest nieodwracalna. Job obserwował inne nieodwracalne zjawisko, wysychanie ziemi. Od potopu nie minęło jeszcze zbyt wiele czasu. Wierzył, że Bóg może przywrócić człowieka do życia, ale to będzie wtedy, gdy przeminie cały ten świat, który go otacza.
Obyś mnie ukrył w krainie umarłych, schował mnie, aż uśmierzy się Twój gniew. Wyznaczył mi kres, a potem wspomniał na mnie.
Job wierzył, że śmierć nie jest końcem istnienia, że jest jakaś kraina umarłych, gdzie on będzie nadal istniał i miał nadzieję, że tam już Bóg nie da mu odczuć swojego gniewu, bo tak sobie tłumaczył swój los. Miał nadzieję, że po jakimś czasie gniew Boga ustanie. Nie wiedział, jak to się stanie, ale miał nadzieję, że tak będzie i wtedy Bóg go wyprowadzi z tej krainy umarłych.
Gdy człowiek umiera, czy znowu ożyje? Przez wszystkie dni mojej służby będę oczekiwał, aż nadejdzie zmiana. Wtedy będziesz wołał, a ja ci odpowiem, będziesz tęsknił za tworem swoich rąk.
Job tutaj zadaje pytanie, czy człowiek, który umarł, znowu ożyje. Widać, że ma nadzieję na to, że tak będzie i że w tym stanie śmierci doczeka, aż nastawienie Boga do niego się zmieni i Bóg będzie chciał z nim rozmawiać. Widać, że bardzo mu na tej rozmowie zależało.
Lecz teraz liczysz moje kroki, pilnujesz mojego grzechu. Mój występek jest zapieczętowany w woreczku, a moja wina powleczona barwą.
Tak jakby stopniowo Job przychylał się do zdania swoich przyjaciół, że musi być jakiś grzech, który sprawił, że Bóg go w taki sposób traktuje. Bóg ten grzech wykrył, ocenił, policzył i zapieczętował w woreczku, czyli ten grzech na pewno Bogu nie zginie i na pewno on o nim nie zapomni.
Zaprawdę, jak obsuwająca się góra pęka, a skała przesuwa się ze swego miejsca, jak woda drąży kamienie, a ulewa spłukuje glebę, tak Ty w niwecz obracasz nadzieję człowieka.
Góry, skały, kamienie, ziemia wydają się trwałe i niezniszczalne, ale niszczeją i zmieniają się. Job to widział i wie, że podobnie Bóg może postąpić ze wszystkim, co daje człowiekowi nadzieję.
Bierzesz na zawsze nad nim górę i odchodzi. Zmieniasz jego oblicze i odprawiasz go. Jego dzieci zdobywają szacunek, lecz on o tym nie wie. Gdy żyją w poniżeniu, on na to nie zważa. Dopóki ma ciało, odczuwa ból. Dopóki jest w nim tchnienie, smuci się.
Bóg zdecydował, że człowiek będzie się starzał i umierał i tak się dzieje. Job widzi, jak to przebiega, wie, że nie ma na to rady, wie, że kiedyś śmierć rozłączy także kochające się rodziny, a dopóki to życie trwa, to nieodłączny od niego jest ból i cierpienie. Job doświadczał tego bardzo intensywnie.
O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Kimże jest człowiek, że o nim pamiętasz? Kim syn człowieczy, że wciąż jesteś z nim? Przyozdobiłeś go czcią i swą chwałą, boskim swym życiem dzielisz się z nim. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Dałeś mu władzę nad dziełami rąk swoich, wszystko złożyłeś pod jego stopy, owce i bydło i dzikie zwierzęta, i to, co płynie szlakami mórz. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa Za majestat Twój.